Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kompania Braci znowu nadaje. Maciej na nadawaniu. Dzisiaj będę kopał sam. Zresztą widzieliście na przedostatnim filmie. Mój brachol na razie złożył broń, a zresztą nawet się z nim nie kontaktowałem. To było szybki wypad. Będę kopał na początku tutaj w tym lasku. Tam jest młodniczek, wcześniej było pole. Mam nadzieję, że coś wpadnie. No i również chciałbym podziękować mojemu sponsorowi, który zasponsorował mi, proszę bardzo, oto tyle baterii. Tylko niestety nie wiem, czy sponsor zrobił to z miłości i z troski o moją osobę, żeby nie zabrakło mi sztrumu na wykopkach, czy po prostu był to jakiś podtekst: słuchaj stary, bierz wykrywacz, bierz baterię, spadaj z domu, nie trój mi gitary. Jak ktoś się domyśla, <laughs> żonka kupiła mi taki zestawik baterii. No nic, w każdym razie bardzo dziękuję. Darowanemu koniowi nie patrzy się w zęby. Dalej nie przynudzam, składam sobie sprzęta i idę. Dobra, do jakiegoś konkretnego sygnału. Do usłyszenia. Aha, jeszcze jedna sprawa. Postaram się trochę głośniej mówić, wręcz krzyczeć i zobaczymy, jak to będzie wyglądało z tym dźwiękiem, bo tam były komentarze. Super, że były, przynajmniej wiem, że ten dźwięk coś jest nie halo. No i zobaczymy, jak teraz to będzie. Tylko dosyć trudno mi będzie, kurczę, w lesie krzyczeć, bo no nie przystoi. No dobra, no to już teraz na serio kończę. Do usłyszenia. Ledwo co wszedłem do tego lasku, tak to wygląda. Coś ala taki psycholasek, jak tam wcześniej chodziliśmy na tych wcześniejszych filmach. I wyskoczyło, patrzcie, coś takiego. Jakaś ozdoba. Tak to wygląda. Nie wiem, czy to dostało ode mnie strzała, ale jest taka cieniutka blaszeczka. Powiem wam, że podziwiam ludzi, którzy takie rzeczy robili, bo to naprawdę kruche takie, nawet nie wiadomo do czego to miało służyć, bo to takie słabe. Dobra, no to do następnego sygnału.
Teraz pojawił się kolejny sygnał. Powiem wam, że teraz trafiłem coś fajnego. Patrzcie. Mamy tutaj dzwoneczek. Nawet w środku widzicie, ma duszę. To super. Będzie kompletny dzwonek. Tu jest jakaś cyfra 2 na nim. Już wcześniej u kogoś na filmie, oj, nie wiem czy to 2, a może 12. Bo tu, ale nie, raczej 2, bo tutaj ta cyfra jest wypukła, a tutaj jest tylko jakaś kreska. Nie wiem, może znowu pyknąłem z łopaty. U kogoś na filmie już widziałem. Tak się zastanawiam, co oznaczają te numery. Nie wiem, czy te dzwonki mają jakieś różne tony w zależności od tych numerów, które na nich widnieją, czy może one wiszą jakoś, są zawieszone na jakimś stojaku i są ponumerowane, jest ich więcej w komplecie. Wiecie co, poczekajcie chwilę, spróbuję go wyczyścić, zobaczymy, czy będzie dzwonił. Patrzcie, jest dzwoneczek kompletny. W środku trochę zardzewiałe. O, dusza trochę objedzona. Nie wiem, czy serce, to się serce nazywa chyba. Serce dzwonu. Dobra, to do następnego sygnału. Jak się takie fanty pojawiły, to mam nadzieję, że coś fajnego jeszcze wyskoczy. Dobra, do usłyszenia. Dobra, pokazał się kolejny sygnał. Powiem wam, że dawno tak nie kopałem. Trochę się rozleniwiłem. Zobaczymy, czy coś trafię. Powiem wam, że sygnał był dość konkretny. I zobaczymy, czy coś będzie, czy nie będzie. Ale powiem wam, że nie mogę się przyzwyczaić do tego, żeby głośniej mówić, bo tak to jest jakieś takie nienaturalne.
Dobra. O, patrzcie. Wypadło coś. Super. Będzie pruska moneta. Ale jestem zasapany. Powiem wam, że tutaj taka duchota panuje. Dosłownie jest tak jakoś nieprzyjemnie. Będą dwa fenigi. Niestety powiem wam, że daty nie widzę. Z tyłu. No nic, moneta będzie musiała pójść do oczyszczenia i na zdjęciu mam nadzieję, że będzie lepsza. Ale w każdym razie super. Pierwsza moneta dzisiaj. Już trzy fanty za mną. Śmieci żadnej się nie nakopałem. Ekstra. Dzisiejszy dzień już jest udany. Miejscowa super. Tak to wygląda. Dobra, ale powiem wam, że jeszcze tutaj chwilę pochodzę i chyba stąd się zniosę, bo nie do wytrzymania tutaj jest. Dobra, do następnego sygnału. Dobra, odłożyłem sprzęt, bo przyleciały żurawie. Znalazłem. Czy znalazłem? Tutaj w kilka filmów do tyłu byłem tutaj w tym miejscu i tutaj było obsadzone, ale wtedy było świeżo obsadzone, miałem zgodę na to, żeby kopać. No widzicie, znowu nie mogę krzyczeć. Tam przede mną, tam dokładnie, są trzy żurawie. Nie wiem, czy uda mi się... Oj, będzie się wzbijał już. Już mnie zobaczyły, nie wiem, zobaczycie. Dwa wystartowały. Majestatycznie. Super. Trzeci jeszcze został. Nie wiem, czy się wystraszy, czy co. A za mną jest, kurczę, wycinka i pokrzyżowali mi wszystko, bo no nie będę mógł chodzić sobie. Chciałem sobie drogami pójść, bo mówiłem, jest taka temperatura jakby przed burzą. Dosłownie parno jest strasznie i no nie można tam ujechać. No muszę być ubrany, bo tak to mnie kurde kleszcze zjedzą. Dobra, tam jest ten żuraw. Nie wiem, czy będziecie możliwość mieli obejrzeć. No a tutaj to Co prawda widzicie tutaj prawie, że połacie jest puste. Tam coś jest wyrośnięte, zielono jest przede mną. To łubin nie jest, bo tutaj łubin był zasiany. Tak to wygląda, ale nie będę wchodził nikomu w szkodę. No nic, widzicie, tamten żuraw jest dzielny, w ogóle nie ucieka. Dobra, dłużej nie przedłużam. No to do jakiegoś sygnału. Do usłyszenia. Teraz znalazłem taką polankę. Powiem wam generalnie, cholerka wie, czym to jest obsiane. Coś tutaj rośnie. Rośnie wszystko i nic. Czyli generalnie nie mam pojęcia, co rośnie. Bo rośnie coś takiego. Coś takiego jak trawa. Tam znowu jakaś inna roślinka. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Zresztą to był teraz mój pierwszy sygnał. Dziur nie ryje. Teraz pokazał się guziol, groszek wehrmachtowy z uchem. Tak to w każdym razie wygląda. Czyli powiem wam, że ziemia ma potencjał. Dobra, znowu na początku zapomniałem głośno mówić. Dobra, teraz sobie zrobię przerwę na jedzonko i do jakiegoś konkretnego sygnału. Do usłyszenia. Teraz poszedłem już dalej. Tam na tamtym polu, co tam byłem, nic tam więcej nie trafiłem. Kupę sygnałów, było takie druty aluminiowe. Pewno wcześniej to było zagrodzone siatką leśną i stąd tyle tych sygnałów. Teraz idę drogą, taka dosyć zarośnięta, teraz mało chyba uczęszczana, ale wcześniej ktoś się nią poruszał, no bo droga jest, nie? Pokazała się teraz krągłość, ale z tego, tak jak myślałem, będziemy mieć monetkę PRL 1988 rok, złotówa. Wiecie, tak to wygląda. No dobra, zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. No to do następnego sygnału. Teraz jesteśmy w takim miejscu. Tak to tutaj dookoła wygląda. Powiem wam, że teraz na trasie pojawiły mi się te ambony i co chwila kopię łuchę, ale tak jak wcześniej mówiłem, w ogóle tego nie nakręcam. A teraz pokazała mi się krągłość. O, mamy piękną. Mamy monetkę, grosz, druga RP.
Zobaczymy, jak to będzie. Jasny dowód. Ale już monetka trochę dostaje po rantach. Już koroduje. No a tutaj daty niestety nie zobaczymy, bo data jest tutaj do góry nad orłem, nad koroną, a tam jest całe spuchnięte. Dobra, dalej idę tą drogą i będę się już udawał do miejsca startowego i zakończę kopanie na dzisiaj. Mam nadzieję, że jeszcze coś trafię. Dobra, do następnego sygnału. Wydostałem się tutaj już z tych chaszczy. Wyszedłem na taką drogę, która idzie na skraju między lasem a polem i trafiłem piękny guziol. Patrzcie, z jakimiś kwiatkami. Na otoku guzika też są jakieś zdobienia. Niestety już go obejrzałem z drugiej strony, ucha nie ma. Jakieś napisy tam zapewne są. Też jakieś zdobienia są, ale nie wiem, czy da się z tego coś uratować. I ten guzik w ogóle jest jakiś jakby z dwóch części robiony.
Tutaj jest tył i na tył jest założona przód guzika, jakoś zagnieciony i tak ten guzik został zrobiony. No dobra, udaję się już do chaty i zobaczymy, czy coś jeszcze wypadnie. Do następnego sygnału. Idę i idę i mety <laughs> nie widać. Teraz się trafiła część papierośnicy. Niestety nie jest kompletna. Jeszcze gumka, czy tam sznurek był. No niestety niekompletny fant. Dobra, wiecie co? Nie mam już siły machać cewą. Pożegnam się. No myślę, że dzisiejszym fantem dnia będzie jednak ten dzwonek. Ale monetki też znalazłem. Super. Udało się znaleźć jakieś fanciki. Nakręciłem filmik. Byłem na wykopkach. To najważniejsze. No to do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie.